Cześć kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny unpacking z okazji moich urodzin. Jak widzieliście poprzedni odcinek, no to mogliście zobaczyć, jakie konie sobie kupiłam na urodziny. Właściwie to był jeden koń, ale tam jak widzicie poprzedni odcinek, no to zobaczycie, co tam tak naprawdę było. A dzisiaj druga paczuszka, tym razem z Vinted, jak zresztą tutaj widać. I już wam mówię, co to będzie za paczka. Będą tutaj, słuchajcie, wycofane Schleicha, których już od bardzo dawna szukałam. Nigdzie po prostu nie mogłam znaleźć z nich jakąś ofertę. Nigdzie ich nie mogłam znaleźć w ostatnim czasie, więc w końcu mi się udało właśnie na Vinted za w miarę dobrą cenę. I jak napisałam do sprzedawcy, to myślałam na początku, że się nie uda, bo w trakcie okazało się, że nie ma jednego konia i się wtedy tak załamałam, <laughs> że, że jednak mi się nie udało, ale w końcu się udało, bo sprzedawca znalazł tego konia u siebie, więc no, bardzo się cieszę, że w końcu się udało, więc zaraz zobaczycie te koniki i zaraz będę otwierać tę paczkę na przyspieszeniu, już nie mogę się doczekać, bo naprawdę tych koni naprawdę długo szukałam. No, także zaczynamy.
Dobra, słuchajcie, otworzyłam ten karton i wyjęłam całą zawartość. Trochę się z tym namęczyłam, szczerze mówiąc, bo to było dosyć mocno zaklejone taśmą, ale w końcu się udało. Było wypełnienie z gazet, jak widzieliście, ale dokopałam się do tych modeli. Może zaczniemy sobie od tego, mam nadzieję, że jest cały. O tak, nareszcie, zobaczcie. Jest to taki oto jednorożec z firmy Schleich Bayala oczywiście. Już wycofany model. Jak widać, przyszedł do mnie w takim stanie. Oczywiście postaram się to zmyć, mam nadzieję, że się uda. Te wszystkie plamki, ale jeśli to są takie plamki, wiecie, użytkowania, no to myślę, że da się to zmyć. Jest to, słuchajcie, klacz z roku, tego co widzę, dwa tysiące chyba piątego, więc bardzo stary model, ale już od dawna go szukałam i nigdzie go nie było. Jak już był, no to był bardzo podobny jednorożec, tylko miał białą grzywę i ogon, nie miał tych kwiatków tutaj i był właściwie cały biały, nie miał takiej kremowej grzywy, tylko po prostu cały biały jednorożec. I jak kiedyś chyba na Facebooku czy coś na grupach na Facebooku z modelami koni szukałam tego jednorożca, albo też na mojej liście był on pokazywany, no to wielu z Was przesyłało mi oferty, gdzie był ten jednorożec, ale <clears throat> to nie był konkretnie ten, którego teraz trzymam, tylko to był właśnie ten biały. Może Wam tutaj pokażę zdjęcia, jak mi się uda znaleźć. I <laughs> mi nie chodziło właśnie o tego i w końcu udało mi się znaleźć tego, którego chciałam. On jest właściwie tej samej maści, właściwie ten sam wzór, co mam ogiera i źrebaka i właśnie chciałam mieć całą rodzinę, mimo że oni w serialu nie będą rodziną, no to wiecie, po prostu tak chciałam mieć całą tą, powiedzmy, rodzinkę, którą Schleich zrobiło, bo ta klaczka jest naprawdę cudna. O, zobaczcie, mam takie piękne niebieskie oczka, bardzo długi róg. Bardzo się cieszę, że przetrwał podróż, bo jednak bałam się, że może się złamać, ale na szczęście nie. Piękną grzywę, taką połyskującą, ogonek. Te wzorki bardzo mi się podobają, tych kwiatków na zadzie. Super wyglądają. O, kopytka. Akurat strzałek nie ma wyrzeźbionych, ale jest to jednorożec, więc wiadomo, mityczna postać. Ale jak na tak starego konia, że tak powiem, to jest naprawdę ślicznie zrobiona.
Także słuchajcie, ja postaram się ją umyć. Mam nadzieję, że się to uda. Może teraz otworzymy sobie, zanim dam tą drugą rzecz, to otworzymy sobie gratisy, bo dostałam taką oto, o, już mi wypadło, folikę z akcesoriami dla koni, jak widać. Bardzo mi miło. Dostałam sianko i marchewki szlajsiowe i kantarek. Zobaczcie, zielony. Kantary akurat mi się przydadzą, bo mam ich raczej mało, także bardzo dziękuję za miły gratis od sprzedawcy oczywiście. Także teraz zabierzemy się za to, co jest o wiele większe, zawinięte w gazetę, ale też folię, jak widać. Zaraz zobaczycie, co to jest za cudo. Ja jak to zobaczyłam, to wiedziałam, że muszę to kupić razem z tym, skoro było od jednego sprzedawcy. Wow. Zobaczcie, jest to zestaw westernowy ze Schleicha. Nie wiem, czy wiecie, Schleich kiedyś robiło takie tematyczne zestawy do najbardziej znanych dyscyplin jeździeckich i właśnie ja już mam u siebie w kolekcji ten wyścigowy, a więc chciałabym uzbierać właściwie, chciałam zebrać wszystkie te zestawy w najbliższej przyszłości, jak mi się uda. Więc trafiłam na ofertę właśnie z tym westernowym. Stwierdziłam, że wezmę. Zobaczcie, jest to taki koń, który tak ma taką pozycję obracającego się konia w piasku. Z tego co wiem, to się nazywa reining. Jest też taka dyscyplina właśnie westernowa. Więc on tutaj jest na takim właśnie podłożu piaskowym i on ma taką właśnie pozycję. Koń, jak widać, w maści srokatej. Może być to w sumie Pinto, American Paint Horse, coś w tym stylu. Cowboy wygląda, zobaczcie, tak. Ma nawet całkiem ładną twarz zrobioną. Nawet zobaczcie, tutaj są ochraniacze zrobione. I zobaczcie w ogóle ten cały zestaw, to siodło. Zastanawiam się, o, zdejmowany. Bo oczywiście siodło i ogłowie nie można zdjąć, ale zobaczcie, jakie to jest w ogóle detaliczne. Oczywiście zestaw nie jest w idealnym stanie, ale mi to nie przeszkadza. Ale sami sobie zobaczcie, jakie to ma wszystko takie detale. Tak samo ten pad westernowy, wow. Siodło też jest pięknie zrobione. Ogłowie oczywiście Tak jak powinno być, westernowe. O, zobaczcie, miał fajny pyszczek ten koń. Zastanawiam, czy to się da wyjąć też, bo skoro kowboja można zdjąć z tego konia, to jest w zasadzie tak samo jak w zestawie wyścigowym, że też można zdjąć yy, jokeja, no to ten kowboj też jest zdejmowany. Zastanawiam, czy tego konia można stąd wyjąć, bo tamten wyścigowy się dało. O, można wyjąć, że jest stało samo podłoże. I można to oczywiście z powrotem tutaj włożyć. To jednak tak było. Więc słuchajcie, zakładam z powrotem tego kowboja. I jest. Uważam, że ten zestaw jest naprawdę świetny. Mega szczegółowo wykonany i na pewno będzie fajnie wyglądał na półce czy na zdjęciach. Ale bardzo się cieszę z niego. Teraz zobaczę sobie, jaki to jest rocznik. dwa tysiące dziewiąty, czyli jest trochę nowszy niż ten wyścigowy, z tego co pamiętam. Ale naprawdę piękny. I bardzo się cieszę, że udało mi się go zdobyć. Oraz oczywiście tego jednorożca, bo naprawdę bardzo długo yy, tego szukałam, tego jednorożca. Tego <laughs> o wiele dłużej szukałam niż tego, bo yy, zestaw westernowy widziałam na innych aukcjach oczywiście, jakieś tam się pojawiały. Na O L X-ie czy Vinted właśnie. Ale akurat to nie była taka okazja, gdzie, gdzie akurat udało mi się kupić, więc <laughs> tym razem w końcu się udało. Bardzo się z tego cieszę. Koniki są naprawdę śliczne. Oczywiście tego jednorożca postaram się oczyścić z tych brudów, ale no i tak uważam, że te konie przyszły do mnie w bardzo dobrym stanie. Także linka do sprzedawcy postaram się zostawić w opisie, gdybyście byli zainteresowani, bo widziałam, że on ma bardzo dużo y, koni oraz innych zwierząt na sprzedaż, także może Was coś zainteresuje. I to będzie, słuchajcie, wszystko w dzisiejszym odcinku. Oczywiście na końcu tego filmu zobaczycie zdjęcia tych oto koni, które dostałam. Tutaj macie jeszcze gratisy, <laughs> które dostałam, ale tego akurat raczej nie będę robić zdjęć. Ale oczywiście będą imiona i zdjęcia tych oto koni i właściwie zestawu, który do mnie trafił. O. Więc to będzie, słuchajcie, wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych odcinków, na przykład unpackingów, recenzji koni, czy chociażby takich oryginalnych produkcji z modelami koni, które sama robię. Więc jeśli nie chcecie przegapić żadnego filmu i chcecie wspierać moją działalność, bo lubicie To, co wrzucam tutaj na kanał, no to kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. I pamiętajcie również o zajrzeniu do opisu filmu, bo tam znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych oraz y, ważne informacje, na przykład w czym montuję filmy oraz takie ogólne informacje o filmie, który jest wrzucany na kanał, także pamiętajcie o czytaniu opisu i zajrzeniu na moje media społecznościowe, na których jestem bardzo aktywna, oraz oczywiście zapraszam do dołączenia nam grupy na Facebooku, Messengerze czy Discordzie, więc tam wszystko macie napisane. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach.